Funkcja tej placówki, tego centrum, czy tudzież kompleksu, to przede wszystkim funkcja eventowo-konferencyjno-handlowa. Jest to miejsce, gdzie przede wszystkim chcemy zgromadzić piłkarskich fanów, by mogli przetestować buty na boisku do tego przygotowanym. Chcemy, by naszym klientem był każdy. Tak jak hasło nasze głosi, znamy się z piłki, więc z piłkarzami jesteśmy najbliżej, bo często to są nasi koledzy z boiska, trenerzy czy, czy aktualni przyjaciele. Natomiast również chcemy wychodzić do amatorów, do dzieci.
Prowadzimy szkółkę piłkarską i, i, i rodzice czasami pytają o takie miejsce, gdzie mogą przyjść ze swoimi pociechami, zobaczyć, dotknąć, przymierzyć, a tutaj naprawdę warunki ku temu są rewelacyjne.
Dzieciaki tylko weszliśmy, od razu mnie tutaj przyciągnęły, e, bo, bo syn trenuje piłkę, więc e, od razu ścianka z butami musiała pójść w ruch.
Uwaga! I tak tworzy się historia. ZnamySięZPiłki, sześćset dwadzieścia metrów kwadratowych. Sklep przy Puławskiej dwieście pięćdziesiąt pięć.
To zaczęło się ponad siedemnaście lat temu, gdy przez przypadek od znajomego kupiłem dwie pary butów, sprzedałem je w szatni kolegom, później kupiłem kolejne dziesięć i tak do, do dzisiaj to trwa. Na początku bez większych biznesplanów, bez większych koncepcji. Udało się dojść do momentu, w którym dzisiaj myślę, że jesteśmy liderem na, na polskim rynku.
Powiem szczerze, że nie widziałem takiego miejsca w Polsce. Na pewno w Europie tak, zawiesili poprzeczkę bardzo wysoko. Myślę, że tutaj ludzie będą przychodzić tłumami, bo, bo mają ogromny wybór i tak naprawdę wszystko jest tak przejrzyste, tak dokładnie zaprezentowane, że każdy piłkarz, piłkarz, rodzic, sportowiec może tutaj znaleźć coś dla siebie.
Ten warszawski punkt jest czwartym sklepem. Mamy sklep również w Gdańsku, w Olsztynie i w rodzimej Ostródzie oraz dobrze działający sklep internetowy. Zdecydowanie chcemy trzymać się piłki nożnej, jesteśmy piłkarzami, jesteśmy tak w kraju kojarzeni i wiemy, że specjalizacja dzisiaj to klucz do sukcesu.